Cześć, jestem Kapral, witam każdego, moi drodzy, w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym początku przepraszam za mój głos, ponieważ jestem lekko przeziębiony, ale tak czy siak, moi drodzy, w tym filmie otworzymy sobie naprawdę dużą ilość Starr Dropów. Dlatego już tutaj bez zbędnego przedłużania zaczynamy, moi drodzy, ponieważ mamy już dokładnie drugi tydzień Mega Świni. No i odbieramy po kolei tutaj nasze Star Dropy, więc lecimy po kolei. Na początku mamy tylko 50 golda, dlatego jest to dosyć mało, ale dobra, zobaczmy na kolejnego Star Dropa. Tutaj również mamy 50 golda. Możecie ogólnie też napisać w komentarzu, jak wam tam poszło otwieranie. Okej, teraz mamy w ogóle punkty mocy. Wcześniej chyba, jak dobrze pamiętam z poprzedniego filmu, to chyba mi się tam udało wydropić jakiegoś skina, to zobaczymy, czy teraz będzie podobnie. No z tych Star Dropów wam powiem, że naprawdę już bardzo dużo skinów wydropiłem. Oczywiście takich gdzieś tak za około 30 gemów. Nie wiadomo. Okej, a teraz dobra, co my tutaj mamy? Mamy, słuchajcie, legendarnego Star Dropa. I bardzo możliwe, że właśnie tutaj już będzie jakiś skin właśnie, nie? Tak mi się wydaje, także zobaczmy. I dokładnie, moi drodzy, mamy skina i jaki to będzie skin? Okej, mamy skina do Max. To też jest chyba taki skin za 29 gemów, tak mi się wydaje. Później to jeszcze najwyżej zobaczymy, ale naprawdę bardzo fajnie rozpoczynamy. Okej, teraz mamy, no tylko bardzo rzadki. Z bardzo rzadkiego to raczej skina nie można wydropić, dobra. Teraz też mamy tylko po 2 żetonów, dobra, lecimy z kolejnym. I tutaj również mamy po 2 żetonów. Ich pewnie też będę miał naprawdę bardzo dużo. Teraz, moi drodzy, mamy też tylko 50 golda niestety. Dobra, lecimy sobie po raz kolejny i teraz uwaga, mamy epickiego. Także zobaczymy, co to będzie, dobra, otwieramy. I no niestety tylko punkty, no wiadomo, że to jest epicki, to tych punktów musiało być trochę więcej. Mieliśmy ich dokładnie 100. Lecimy sobie dalej i zobaczmy, co teraz będzie. No i po raz kolejny mamy punkty mocy tylko. Dobra, okej. Ej, teraz może być legendarny, bo to jeszcze tutaj raz musimy stuknąć. No niestety nie, tylko epicki. Tak, tylko epicki będzie. I mamy tutaj, okej, dobra, mamy tutaj spraya do Pam. No taki może być, okej. Nie wiem, czy go przetestuję w ogóle kiedykolwiek, ale spoko, nie? Dobra, teraz tylko rzadki. No to nic tam ciekawego tutaj nie wydropi. Dobra, lecimy sobie dalej. No na razie tylko same rzadkie. Bardzo rzadki również. Okej, lecimy sobie dalej, zobaczmy, czy tutaj coś będzie. O, mamy 100 golda, dobra, no fajnie, fajnie. Gold też się wiadomo przyda. Chociaż mam go chyba z 40k. Jak mi się dobrze wydaje, ale zaraz to też zobaczymy.
Dobra, lecimy sobie dalej. Okej, aha, i to by już było na tyle. Ich chyba było łącznie 20, jak mi się wydaje, nie wiem, tam najwyżej wam też tam w tytule to już będziecie wiedzieli, ile ich otworzyłem. Ale tak czy siak, moi drodzy, również mamy tutaj za 19 dzień, bo ja tak dużo do tej gry nie wchodzę. Ogólnie pewnie wy już to dawno przeszliście, tak mi się wydaje, nie? Te 25 dni. Możecie w sumie napisać, bo ja mam dokładnie 19 dzień, nie? Więc nie wiem, jak to może wyglądać u innych osób. Więc dobrze. Mamy tutaj, okej, dobra, mamy tutaj za te daily nagrody. Czy będzie epicki? Tak, będzie epicki, no już myślałem, że będzie legendarny. Ale dobra, więc zobaczmy, co tutaj będzie na sam koniec. No i mamy tylko 200 golda. Okej, czyli moi drodzy, tak, w ogóle mamy tutaj nowy ekran, mamy już takie klimaty, ponieważ uwaga, uwaga, w najbliższy weekend będziemy, moi drodzy, mieli Worlds, dokładnie tak, będzie polska drużyna Zeta grała właśnie w składzie, tam gra dokładnie Gero, Nowy oraz Miał, jeżeli tam się nic nie zmieniło, ja tego też ostatnio to też o wiele mniej śledzę, ale postaram się to i tak oglądać, bo no i jednak jest to największa tutaj impreza esportowa w całym roku, dlatego myślę, że też każdy może się coś tam nauczyć, nie? Jak będzie to oglądał. Możemy sobie dać na aktualności i tutaj powinniśmy mieć info. Znaczy dokładnie w e-sportach chyba, nie? Powinno być coś. Dokładnie, o, tutaj też mamy komentatorów, będzie Veni i Tori z naszego kraju. Oni tam chyba właśnie specjalnie do tego Paryża polecą, żeby to komentować tutaj dla polskiej społeczności. No bo to będzie właśnie w Paryżu wszystko się działo, będzie normalnie tam scena, będą gracze wychodzili i grali właśnie naprzeciwko sobie, dlatego naprawdę będzie to, myślę, że mega tutaj emocjonujący cały turniej, dlatego koniecznie to oglądajcie, bo również będziecie mogli tam zgarniać pewnie jakieś nagrody, zawsze tam można zgarnąć jakiegoś skina, chyba też tu mamy skina do Mortisa. O, tutaj na przykład mamy ofertę na Jessie, tego skina z poprzedniego roku. Dlatego myślę, że też można ogólnie oglądać też po nagrody, nie? Żeby tutaj je właśnie otrzymać. Dobra, tutaj mnie Dziki zaprasza, niestety muszę odrzucić. Oczywiście również dziękuję moim klanowiczom, jeżeli oglądacie ten materiał, ponieważ no gdyby nie wy, to by wiadomo, tylu stardropów pewnie byśmy nie mieli, nie wiadomo jakby to wyglądało, kto by grał tą mega świnię, więc tutaj no cieszę się, że to wszystko się udało ogarnąć i że każdy tam jest aktywny, że tak już ludzie nie wychodzą jak kiedyś i że mamy w miarę taki naprawdę, no że mamy w miarę stałych członków, którzy już tak się nie bawią jak kiedyś, że wiecie, wychodzą, wchodzą i tak dalej. Takie czasy się już skończyły, teraz mamy już naprawdę bardzo aktywny klan i żeby się do niego dostać, no to jest też naprawdę ciężko, bo zazwyczaj brakuje miejsc, a też nie ma kogo wyrzucić, bo tak jak wam mówiłem wcześniej, dużo osób jest aktywnych, praktycznie każdy. Dlatego to też mnie mega cieszy. Okej, tutaj też mamy jakieś misje, też się tutaj muszę wykonać, w ogóle za niedługo, a nie, nawet chyba teraz. Jak wykonam parę misji, będę mógł odblokować nową postać Charlie, natomiast myślę, że Może zrobię osobny film, jak ją właśnie odblokujemy. Myślę, że to będzie lepszy pomysł, dlatego w tym filmie tego jeszcze nie będę robił. Co my tutaj jeszcze możemy zrobić? W sumie myślę, że z takich aktualności my tu już nic takiego nie mamy ciekawego, żebym wam coś powiedział. No ogólnie te mistrzostwa się zaczynają dokładnie w ten piątek, już to chyba rusza dokładnie, to jest 24 listopada i one potrwają do 26, jak się nie mylę dokładnie. Więc tak to właśnie wygląda, tak, moi drodzy. O tak, mamy tutaj dokładnie na tej grafice tam dokładnie, że od 24 do 26 i to będą właśnie dokładnie 3 dni. I tak to będzie po kolei leciało. No i co, no to może sobie coś, nie wiem, pykniemy na sam koniec, nie? Jakąś jedną gierkę sobie walniemy, czemu nie? Możemy sobie coś tutaj pograć. Może sobie zagramy, nie wiem w sumie gdzie. A może pójdziemy na kwasowe jeziora, po prostu na solo sobie pójdziemy. Zagramy sobie jakimś snajperem. A może tą Max sobie zagramy? No <laughs> kurde, chciałoby się tą... Zapomniałem, że ja mam takiego skina dobrego, nie? Bo chciałoby się też zagrać z tym skinem, ale... Już miałem taką myśl, żeby zagrać z tym skinem, co właśnie wydropiłem z tego Stardropa, to sobie nim zagramy. Ale no zdecydowanie nie ma co ukrywać, że chciałbym też sobie <laughs> pograć o tym skinem, ale dobrze, więc my sobie zagramy tym. Dobra, mamy tutaj tego Gearsa, no to raczej nic nie muszę zmieniać, także zagramy sobie, moi drodzy, jedną gierkę solo i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No naprawdę taki fajny ekran wczytywania, właśnie, zobaczcie. Mega kozacko to wygląda. Tak e-sportowo nam się tutaj zrobiło. Jeszcze jakby dali takie nowe środowisko, nie? To już w ogóle to by było za OP. Ale chyba aż takich tutaj niespodzianek nie mamy, nie? Tak mi się zdaje. Dobrze, no to tak, tutaj mamy już ogólnie dwie skrzynki. Dobra, mamy już dwa cuby w ogóle. Tutaj mamy Mortisa, musimy ogólnie na niego uważać, ponieważ... O kurde, i tu jeszcze mamy Lulu Lulu, o kurde. No, nie fajnie właśnie. A to jest jakiś Dawid, ale nie, to jest przez V, to już myślałem, że to jest Polak. Kurde, ale mnie chłop wystraszył na początku, nie? I w ogóle, o ludzie, dobra, nie, to ja już tutaj jestem nie ten, nie? Ja już chyba podziękuję. Chyba, że się uleczę. Ta, widzowie, ludzie, no ja jak zawsze na filmach nic nie gram, wiadomo. Uciekam najlepiej, dobra, tu mamy Gale'a, <laughs> COVID-19. Dobra, no nie, no i kurde, jakby ten chłop miał serio awka. Zobaczcie, no David tu mnie ten trzyma, David, co za pajac. David, zostaw mnie, chłopie.
Dobra, słuchajcie, bo ja muszę... No ej, no David mnie nie zostawi w ogóle, co za chłop. Słuchajcie, David to jest naprawdę... Co? Dobra, David, co ty... Właśnie, dobra, nie, David... Ludzie, ja miałem nadzieję, że ten Gale go właśnie zabije. David, co ty robisz, ludzie, człowieku? Weź mnie zostaw, dobra, ale bym chciał, żeby teraz tam mógł gdzieś z dołu takiego heada walnął, ludzie, ale to było piękne. Bo chłop się tak na mnie sfokusował. Nie wiem, o co mu chodzi normalnie. Dobra, David, zostaw mnie, ludzie, człowieku, zostaw mnie, zostaw mnie, no nie, no i dobra, no i nie żyje. Nie żyje, moi drodzy. A też tam nie chciałem schodzić na sam dół, bo pewnie bym tam też miał kogoś, no, o, kolejna Lou to w ogóle pewnie miałbym przerąbane. Ale dobra, chociaż mieliśmy, moi drodzy, szóste miejsce, -1. I co, moi drodzy, także to by już było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, no i cześć!